Przypomnę, że myśmy w tym roku mamy cenę czterdzieści jeden groszy za kilowatogodzinę. Po przetargu, który robiliśmy już parę miesięcy temu na zakup energii na przyszły rok, ta cena jest na poziomie złoty szesnaście, czyli prawie trzy razy droższa jest energia. W międzyczasie jeszcze jest dużo się mówi o jakiejś ekstra taryfie dla gmin. Zobaczymy, co będzie. Mówi się na razie o sześćdziesięciu siedemdziesięciu groszach na tym poziomie, ale na razie nie ma żadnych rozstrzygnięć, więc szykujemy się do, tych, do tego trzykrotnego w sumie nasz, u nas wzrostu energii, bo ja tak jak słyszę, my mamy po złoty szesnaście i to parę miesięcy temu był przetarg, ale teraz już są rozstrzygane takie postępowania, czy składano oferty na ponad dwa złote za kilowatogodzinę, czyli to już są no, bardzo, bardzo duże środki. My, jeżeli chodzi o oszczędności, no to jakby na więcej energii zużywamy na oświetlenie ulic, przestrzeni miejskiej. W tym roku mamy w budżecie na ten cel za mm, przewidziane ponad dwa miliony złotych. W przyszłym roku planujemy cztery, cztery, cztery i pół. Jakie oszczędności chcemy zrobić? No przede wszystkim te oszczędności można zrobić na, no, na tych oświetleniach. My już od jakiegoś czasu robimy oświetlenia, oszczędności na oświetleniu, bo wyłączamy oświetlenie w godzinach nocnych, zmniejszamy jego natężenie. No i teraz będziemy jakby bardziej w to wchodzili jeszcze, żeby te oszczędności były większe. Wymieniliśmy już parę lat temu na naszych słupach, na naszych oprawach, na naszych słupach oprawy na ledowe, energooszczędne. Tu mamy już oszczędności z tego tytułu, tu, ale z, problem polega na tym, że na te około sześć tysięcy opraw czy lamp, które mamy w mieście, to połowa to są nasze, a połowa są tauronowskie. No i od paru lat już próbujemy się dogadać z Tauronem na temat też modernizacji tego ich oświetlenia i już jakby ustaliliśmy ten tryb. W międzyczasie dostaliśmy też dofinansowanie do, do tej wymiany z, z Polskiego Ładu, więc liczymy, że w przeciągu przyszłego roku ta wymiana nastąpi i tutaj by było też znacząco oszczędności, bo tam mamy właśnie na tych tauronowskich oprawach mamy te oprawy no, takie, które są bardzo energochłonne i tutaj liczymy też na, na dużą oszczędność, jeżeli przeprowadzimy tą inwestycję. Tak jak powiedziałem, tutaj planujemy też wyłączenia i obniżenia natężenia oświetlenia. Tak liczyliśmy, że w przypadku teoretycznego włączenia na przykład co drugiej lampy w Kędzierzynie Koźlu, to te oszczędności moglibyśmy mieć na poziomie no, od trzystu do pięciuset tysięcy złotych, w zależności od tego, jak, na jak długo i tak dalej. Ale to mówię, jesteśmy teraz na przygotowaniu takiego scenari- takich różnych scenariuszy oszczędności i no, będziemy starali się to robić tak, żeby to było jak najmniej dotkliwe dla mieszkańców, no ale wiadomo, że no, nie do końca się da to połączyć. Jeżeli chodzi o inne oszczędności, no to można powiedzieć też o oszczędności na oświetleniu świątecznym, bo też mamy jak co roku przewidziane w tym roku, mamy już zresztą umowę podpisaną, bo mamy taką umowę wieloletnią na, na ten rok, więc chcemy też jakby główny ciężar oświetlenia świątecznego przenieść czy zostawić w tym roku, gdzie te ceny jeszcze są te niższe, że tak powiem, w porównaniu z przyszłym rokiem i zakończyć. Normalnie zaczynaliśmy gdzieś od początku grudnia do końca stycznia, przełomu stycznia, lutego następnego roku. W tym roku byśmy planowali, żeby to praktycznie po szóstego stycznia, po Trzech Królach już likwidować oświetlenie świąteczne, z zastrzeżeniem, że ewentualnie tylko ta nasza ciufcia w Kędzierzynie, lokomotywa by była, bo ona tak stanowi dużą atrakcję, jak, jak zauważyliśmy, więc, więc taki jest plan, żeby to zostawić. Także no oczywiście w tych obiektach naszych miejskich też planujemy zmniejszenie tam, gdzie można oświetlenia, na Wodnym Oku, na, na obiektach mosirowskich. A tak, jeżeli chodzi o jakieś szczegóły konkretne, to myślę, że pod koniec roku będziemy mogli już powiedzieć dokładnie, że tu na przykład wyłączamy tą ulicę, czy w takim zakresie i tak dalej. Możliwe, że też to, co powiedziałem na wstępie, że jednak zostanie ustalona jakaś taryfa taka dla gmin, to też będzie miało wpływ na to, co, co my, jakie oszczędności poczynimy.
To ja może jeszcze uzupełnię, bo na chwilę obecną chciałabym powiedzieć, że gmina Kędzierzyn-Koźle i jej jednostki mają, mają cenę energii elektrycznej czterdzieści groszy netto. Mówię o cenie netto, dlatego że na razie V A T jest pięcioprocentowy, dystrybucja ma V A T dwudziestotrzyprocentowy, więc najlepiej tutaj operować cenami netto. Od nowego roku, kiedy otworzyliśmy w czerwcu przetarg, złoty szesnaście netto. To jest bardzo duża podwyżka i wydawało nam się wtedy, że już jest ekstremalnie podwyżka, ale jak teraz słyszymy, że niektóre gminy mają prawie trzy złote, dwa dwadzieścia, dwa sześćdziesiąt, dwa pięćdziesiąt, mówimy o kwotach netto, no to ta jeden szesnaście, no powinniśmy się cieszyć z tej podwyżki, ale wiem, że też rząd przygotowuje taką, no nie wiem, powiedzmy osłonę dla samorządów, gdzie może się zdarzyć, że z tej daniny, z, z nadmiernych zysków, no nie wiem czy zysków, czy z marży, bo to chyba w marży, powiem, nadmiernej marży niektórych firm, Będzie możliwość pomocy samorządom i wtedy byłaby ta kwota około sześćdziesiąt dwa grosze. Nie wiem, to jest na razie projekt, jak to będzie przeprowadzone. No na razie nasza gmina, no jeżeli popatrzę na inne gminy, to naprawdę bardzo wysokie ceny mają inni. No my w porównaniu z innymi mamy niskie, chociaż jest to ekstremalna, ekstremalna podwyżka, dlatego musimy, musimy tutaj o oszczędnościach rozmawiać. I takie coś jeszcze powiem Państwu, o, no może już nie powinnam mówić ja o M Z U, ale, ale <clears throat> jako właściciel spółki możemy takie informacje podać. Na pewno ceny gazu w tym roku się nie zmienią. Jeżeli chodzi o ogrzewanie osiedla Blachownie i osiedla Koźle, gdzie jest tam nasze kotłownie są, M Z owskie są kotłownie, ciepło jest, jest, wiemy jaka jest cena gazu do końca roku, jest to stała cena gazu i tam na sto procent nie zostanie zmieniona cena gazu. Jeżeli chodzi o inne osiedla, które korzystają z sieci przesyłowej, sieci M Z owskiej, wygląda na to, że nie będzie też podwyżki do końca roku. Tam wszystko jest w oparciu o taryfę zatwierdzoną przez U R E Zakładom Azotowym w Kędzierzynie. To oni decydują, jakie mają koszty. Jeżeli uzyskają zgodę U R E, to będzie mogła taka podwyżka. Przy czym to chciałabym powiedzieć, że jeżeli nie wygląda na to, żeby, żeby zakłady podniosły w tym roku cenę ciepła, także na razie cena ciepła do końca roku powinna być ta sama. Od nowego roku wchodzi taki, zgodnie z ustawą wchodzi taka, no nie wiem jak, ja nawet nie wiem jak to nazwać, wchodzą odbiorcy, odbiorcy wrażliwi, którzy będą troszeczkę inaczej fakturowani. I z informacji, którą, które mogliśmy przeczytać z ustawy, która została opublikowana z dziesięć dni temu, jeżeli ci, którzy na przykład, jeżeli zakłady azotowe wykażą się podwyżką od nowego roku, czyli średnia ciepła wytworzenia ciepła na przykład będzie jakąś cenę X i będzie wyższa od sto trzy przecinek osiemdziesiąt dwa, to wtedy M Z dostaje taką cenę i ta, przez taką cenę będzie też odbiorców wrażliwych, wrażliwych fakturował. Ale jeżeli te ceny będą większe, to dalej ta kwota, czyli to maksymalnie sto trzy przecinek osiemdziesiąt dwa, to będzie taka, taką ceną graniczną, którą będą odbiorcy końcowi. Co reszta? Wtedy nasza spółka M Z będzie przesyłała tą różnicę do spółki akcyjnej rozliczenia i oni będą regulować różnicę.
Powiem Państwu taką różnicę. Do końca roku, od stycznia do grudnia, cena gazu, którą otrzymał M Z, w tym roku to jest około sto siedemdziesiąt złotych. Od pierwszego stycznia tysiąc dwieście. Straszna różnica. Tylko że zostaną, zgodnie z tą ustawą zostanie wprowadzona taka ochrona, e, czyli będą te, te ceny e, trochę na przykład, jak powiedziałam teraz z węgla, to będzie to maks-, maksymalnie sto trzy przecinek osiemdziesiąt dwa, a jeżeli chodzi o, o ciepło na bazie gazu, to będzie sto pięćdziesiąt przecinek dziewięćdziesiąt pięć groszy. To będzie maksymalna kwota. No i tutaj jest, żeby być tym odbiorcą wrażliwym, należy wypełnić takie oświadczenie. To oświadczenie na dniach się pojawi na naszej stronie, na stronie M Z owskich. Prawdopodobnie M Z łącznie z fakturą za miesiąc wrzesień będzie wysyłał do swoich odbiorców, żeby taką fakturę, ale to znowu każdy odbiorca, czyli każdy człowiek, my, my jako osoby, które po południu przychodzimy do domu i mieszk-, jesteśmy mieszkańcami i korzystamy na przykład z sieci ciepłowniczej, będziemy musieli takie oświadczenie zrobić i dostarczyć je do jedenastego października do swojego dostawcy ciepła. Tak mówi ustawa, która została niedawno wprowadzona. Podobną ustawę, podobna ustawa ma być wprowadzona, jeżeli chodzi o energię elektryczną. Stąd też powiedziałam, że możliwe, że zamiast tych dużych podwyżek proponowana kwota jest sześćdziesiąt, w okolicach sześćdziesięciu dwóch groszy na nowy rok na przykład dla samorządu. Jak to będzie, to jak już będzie napisane, będzie rozporządzenie, to wtedy będziemy mogli rozmawiać. Są jeszcze tacy odbiorcy, tak zwano niekoncesjonowani, którzy wytwarzają poniżej pięciu megawatów i oni będą składać, no są na przykład w Sławięcicach jest taka malutka spółdzielnia, która dostarcza ciepło do kilku tam wspólnot. No to oni będą składali do nas wniosek, my będziemy do wojewody składali wniosek i wojewoda będzie nam zwracał tą różnicę, tak, o której mówiłam, a, a później my, my do, do tego odbiorcy. No, bardzo dużo zadań zostało nałożone na samorząd, bo i dodatki węglowe, który jest nie tylko dodatek węglowy, jeszcze jest gazowy, yy, tak, peletowy.
Olejowy, pelet. Pelet.
Także dosyć to wszystko robimy, wszystkie wyliczenia robi u nas Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej. No, mają dodatkowe zadania, ale damy radę. No, co mamy zrobić, jeżeli to ma polepszyć życie naszym pracownikom, naszym mieszkańcom. My ze swojej strony mamy tyle. Czekamy na pytania. Jakie macie Państwo ewentualnie pytania?
Tutaj to, to bardzo obszerna, ale skoro widzę, że są jeszcze jakieś pytania, no to w takim razie to jest ten moment, bardzo proszę.
Jakub Gileski. Chciałem zapytać właśnie o te dodatki węglowe i, i, i wszystkie kolejne. Właśnie godzinę temu rozmawiałem z kolegą z Gniezna, że tam się pojawiły pierwsze oszustwa. Czyli na przykład dzieci, które z rodzicami nie mieszkają i właśnie niespecjalnie utrzymują kontakty, składają wniosek i pieniądze nie trafiały do tej osoby, która paliła, tylko na przykład na konto tego dziecka. No dziecka dorosłego oczywiście. Czy u nas jest szansa uniknąć takich, takich sytuacji? Bo pani prezydent mówiła o analizowaniu tych wniosków. Czy wy jakoś porównujecie, żeby na przykład na ten sam adres nie było kilka wniosków?
Dlatego tak, na samym początku, jak powiedziałam, na chwilę obecną jest dwa tysiące sześćset siedemdziesiąt trzy wnioski i rozpatrywane są, dziewięćdziesiąt zostało kompletnie odrzuconych, czyli nie spełniały w ogóle warunków, już kompletnie odrzuconych, a z tych wszystkich wniosków tylko sto siedemdziesiąt dwa jest pozytywnie zweryfikowanych. Reszta jest weryfikowana. To nie jest tak, że my przyjmujemy te oświadczenia, podpisujemy się i dajemy do wypłaty. Jest to wszystko sprawdzane i dlatego no, z tych wszystkich wniosków tylko na chwilę obecną jest sto siedemdziesiąt dwa, ale przypominam, że piętnastego września została zmieniona ustawa, zostały zmiany, zmiany przepisów i, i jeszcze raz to, co trzeba było wcześniej sprawdzić, to jeszcze raz to jest sprawdzane pod kątem nowych przepisów.
Dziękuję.
Ja chciałbym dopytać jeszcze o te <clears throat> rozwiązania, które mają pomóc zaoszczędzić wydatki na zakup energii. Państwo mówili o tym, że na przykład oświetlenie to świąteczne będzie w jakiejś tam formie ograniczone. A czy temperatura w budynkach, które należą do miasta, w budynkach użyteczności publicznej również będzie określona na jakimś limicie, którego na przykład nie będzie można przekroczyć już w sezonie zimowym, w sezonie grzewczym?
Znaczy, no, głównie tu chodzi o, prawda, o szkoły. Ja, ja nie jestem za tym, ażeby dzieci siedziały w kurtkach, w czapkach i, i, i nie wiem, w czapkach i, i no ale nawet, no ale jeżeli słyszymy, że temperatura w domu ma być siedemnaście stopni, to ja, ja przepraszam, ale ja na pewno będę miała wyższą.
Chyba nawet nie można, bo przepisy określają, że temperatura ma być określona.
Nie, nie będziemy ograniczać szkół, liczymy też na rozsądek naszych dyrektorów, a mamy super kadrę. Będzie, będzie, nie będzie zimno, będzie na pewno, nie będzie, nie będzie tak gorąco, żeby chodzić powiedzmy w, w bardzo krótkich rękawkach, ale na pewno ja już dwa tygodnie temu, tak? Dwa tygodnie temu dyrektorki się pytały, czy już mogą. Ja mówię, no oczywiście, przecież za chwileczkę dzieci będą wszystkie chore. Już jak tylko M Z zaczął wprowadzać ciepło, to, to kazaliśmy grzać.
Bo nasze szkoły w większości są podłączone do sieci tej ciepłowniczej miejskiej.
Za wyjątkiem dwóch to jest Sławiencice i Cisowa.
Tak i Cisowa.
Ale w Cisowej jest teraz proces gazyfikacji. Po długim okresie w końcu mieszkańcy się zdecydowali i została odpowiednia ilość wniosków złożona. Były przewodniczący Rady Osiedla bardzo o to dbał, właściwie chodził od pokoju, od, od, od domu do domu, pozbierał te wszystkie wnioski. Efekt jest taki, że są że jest teraz proces gazyfikacji, no i wtedy będziemy też starali się, żeby szkołę podłączyć.
Mhm. Tutaj Pani Prezydent chciałbym jeszcze doprecyzować, cena gazu, jeżeli chodzi o M Z, ona jest pewna do końca roku, natomiast od przyszłego roku, no tak, no ale nowa taryfa to jest jeszcze znak zapytania, to co będzie po nowym roku dwa tysiące dwudziestym trzecim.
tysiąc dwieście. Tak, no to, no, ale to taryfa jak taryfa, tylko to co powiedziałam, że jest w ustawie, która pojawiła się dziesięć dni temu, taka graniczna kwota, za którą może na przykład M Z fakturować, fakturować mieszkańców Blachowni i mieszkańców Koźla, bo tu mówimy o gazie, tylko w tych dwóch miejscach mamy. I to jest ta graniczna, a różnica, a różnica będzie około trzysta złotych, czy nawet więcej, trzysta pięćdziesiąt.
trzysta pięćdziesiąt.
Będą wysyłali do, dostaną rekompensaty ze spółki rozliczenia spółka akcyjna.